I wanna know you, I wanna show you, and I wanna give you everything you wanted, and I wanna see you, don't wanna leave you, I just wanna give you everything you dream, but hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me, hold on to me, 'cause I know I can make you believe in something that only we can see. Also, baby, hold on to me, hold on to me.
Żeby ci się...
Nie, mnie nie widać w tym filmie.
Widać, widać, proszę, no nie widać, widać, widać.
Dzień dobry.
Hejka, hej kochani.
Jedziemy dziś do hotelu na 2 nocy.
No, Mijeczka wam wszystko powiedziała.
<laughs> Już wszystko wiadomo.
Witajcie kochani.
A mama miała wprowadzić w temat.
Tak, miałam tu zacząć pięknie vloga, no to Mijeczka zaczęła. Jedziemy do hotelu, odebraliśmy dziewczyny, ale jedziemy jeszcze obrać marchewkę, jabłko i tyle w sumie chyba.
I coś.
I coś. Lili, jak tu proszę siedzieć. Padła. Fajnie było w szkole?
Tak.
Cieszycie się, że jedziecie?
Tak. Czemu tak wcześnie nas odebrała?
No. No bo szybko musimy jechać, żebyśmy późno nie dojechali, żeby nie była jeszcze czarna, ciemna noc.
O Jezu, to nic nie będziemy widzieć.
No znowu będziemy musieli wnosić do pokoju.
Tak, na barana.
Jak ostatnio.
Jedną, drugą.
Najpierw mamę, potem walizki, dziewczyny, albo w innej kolej...
Co tam mamy?
Nie, w innej kolejności, no ale wszystkich.
Jaką mamy? No, ale po kolei tak. Także zapraszamy Was na nowego vloga. Jesteśmy, kochani.
Ile przejechaliśmy?
No właśnie chciałam powiedzieć. Przejechaliśmy 20 minut?
<laughs> Przejechaliśmy.
<laughs> Dojechaliśmy 20 minut, może 15 minut i dojechaliśmy do takiego, do restauracji tak naprawdę.
Przypadkowo się tu zatrzymaliśmy.
Tak? Myślałam, że specjalnie skręciłeś.
Nie, parking, a nie widzę woza. Parking, to mnie skręca, a nie wiedziałem, że to tu.
Aha, no dobra, no to zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie mieliśmy... Co mieliśmy?
Wesele!
Mieliśmy tutaj wesele i przyjechaliśmy. Znaczy, i pokazujemy dziewczynkom, gdzie bawiła się mamunia z tatuniem. Wszystkie czarnulki jesteśmy, tylko tatunie się wyłamał trochę.
Wyłamał się.
Zobaczcie.
Ale tatuś jest...
Ale tata ma czarny humor.
Ale tatuś ma czarne okulary i czarne buty.
O, widzisz? Dziewczyny czarnulki, ja tak samo czarnulka.
Tylko buty, nie no i skarpetki.
Proszę bardzo. I wyruszamy.
Nie, buty tak. Teraz Ja lecę do nieba, coś tam.
No, po 15 kilometrach parking, a później już bez jednego przystanku jedziemy.
No i już siku teraz było,
Nie.
To!
oczywiście.
Nie, jeszcze będą dużo przystanków na siku.
Ile?
Będzie jeszcze dużo przystanków na siku.
To już taki standardzik, że na drogę zamawiam sushi. A powiem Wam coś śmiesznego. Dzisiaj byłam w Lidlu z Pawłem i chcieliśmy kupić sobie alkohol. Już pani zeskanowała, ale tak się na mnie spojrzała, na mnie, na Pawła. No i on ładował do pudła rzeczy, a ja płaciłam. Patrzy się na mnie i mówi, no ale dowodzik będę prosić.
No hej.
<laughs> Tak się zaczęliśmy śmiać do siebie. Ja mówię, nie, bo ty powiedziałeś, ja nie mam.
Ja nie mam.
No i ja spojrzałam, mówię, dobrze, no to ja mam. Podałam dowód, a pani mówi, no trochę się pani zdziwi. No ty już masz skończone 2 razy 18.
Więc już skończone dwa razy była osiemnastka.
2 razy była 18 i pani spojrzała się na Pawła i od niego też chciała dowód. Także słuchajcie, takie z jednej strony miło, że się trzymamy, że młodo wyglądamy, tak?
No a pierwsza moja myśl to była, że się obejdę smakiem. Ładnie młodo wygląda.
Ale się udało, bo ja miałam dowód, także nawet mając 30, no, będziemy
Doris uratowała sytuację.
Każdy dzień wchodzi woła.
mieli co pić. Nawet mając 35 lat,
Idziemy.
Polska.
mija.
Nie, Mija, co to jest?
Co to jest?
Podnieś to.
Posprzątała, pani porządkowa posprzątała ławkę i wyrzuciła mokrą chusteczkę na trawę.
Mija, podnieś to. Mija, podnieś to. Chodź, pokażę ci, gdzie jest to.
Mając nawet 35 lat, muszę nosić przy sobie dowód.
Pokażę ci, chodź. 4.
Zobaczcie, ile ciężarówek. Normalnie <laughs> masakra. Oh my god. Jaki to jest korek! Za każdym razem tak tutaj jest?
Zobacz, tam przechodzą te światła, już pojadą.
Ale ich jest. Ja cię kręcę.
Następny sznurek.
Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, o Boże. Tutaj nikt nas nie wyprzedzi.
Mówiłaś, że wybrałaś jakieś Barbie Pójdziesz nam do Barbie.
Pewna, że puszcza Barbie. Kolejne siku, proszę bardzo i zobaczcie, jaka gimnastyczka. Też chcesz tak? Dzień dobry, kochani, my już jesteśmy, a nawet odrabiamy lekcje. Do jakiego miasta przyjechaliśmy?
Do Wrocławia.
Brawo! Witaj Wrocław! Tutaj jest nasza sypialnia, nasza, moja i Mii. Bo flądry, słuchajcie, nie chciały w ogóle iść spać. I powiedziałam, dobra, to ja śpię z Miją, a ty, tatku, z Lili. No i Paweł spał z Lili. Widoczek mamy na takie podwórko. Jesteśmy już gotowi, idziemy, kochani. Zobaczcie, Mijeczka sprzątająca. To jednak, Mijeczka, chcesz zostać moją sprzątaczką, czy już nie? Bo już nie wiem. A, szukasz poduchy?
Ciekawe, gdzie ta była?
No to teraz czary mary tatuś musi znaleźć.
Taka wielka i zniknęła.
Chodź.
Ja ją gdzieś upchałam, tą poduchę z
Już skończyłam sobie.
Jak zwykle przecież.
łóżka, bo oczywiście tutaj były, wiecie, jak Wam powiedziałam wcześniej, dziewczyny sobie gadały, słuchajcie, o pierwszej w nocy jeszcze nie chciały iść spać, więc ja powiedziałam Pawłowi, że ty tutaj śpij z Lili, a ja tam.
Mama, ja znalazłam.
Brawo, Lili.
Jak zwykle mamusia upchała gdzieś. Jak wszystkie moje rzeczy w pokoju.
Brawo. Brawo, Lileczka. A ja spałam z Miją w sypialni.
Ja spałam z tatunciem.
Tak, z tatunciem spali sobie razem.
Ciąg, ciąg.
Więc usnęliśmy wszyscy od razu, bo tak to one sobie trajkotały. Lili tak cały czas gadała, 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 gadała. Pospały w samochodzie, już później nie chciały spać, więc po pierwszej poszły spać, a wstały o której? O ósmej? Przed ósmą? No i zobaczcie, fajnie są.
I ja nie spałam, jak już szliśmy do naszego domku.
No nie spała, nie spała. Bardzo ciężko tu było zaparkować samochód, ale już w ostatnim momencie ja mówię, Tociu, a może tu się zmieścisz?
Już powiedziałam, tak, idziemy.
No i się udało, zaparkowaliśmy. Chcieliśmy sobie wyjechać gdzieś na weekend, Ptaszyna. A tak by the way, polecam Wam te pałeczki serowe, jak to się mówicie? Dziewczyny mówią na to palmę, tak.
Palmę. A mi ja mówiła kiedyś farmę.
<laughs> Bo dobry mają skład i ser dziewczyny lubią.
Farmę.
Przyjechaliśmy sobie na weekend, żeby trochę, wiecie, odetchnąć od tego wszystkiego. A teraz zabieramy Was w bardzo fajne miejsce. I to miejsce będzie związane z naszym domem.
Ogrodem.
No to powiedz, co to będzie za miejsce?
Będziemy jechać do takiej pani, która ma dwoje dzieci, dziewczynkę i chłopczyka.
Mija, bierz tą butelkę.
I ta pani będzie nam ogród projektować.
Jak ty wszystko wiesz?
Pięknie! Pięknie! No właśnie, kochani. Chodźcie, chodźcie, Mija, patrzcie. Tak żłopię całą butlę.
<laughs> Chodźcie, chodźcie. Idziemy dziś trochę porozmawiamy, a później będziemy zwiedzać Wrocław.
A później będziemy iść na fontanny.
Tak, bo dziś ostatni dzień, będą piękne pokazy.
Mija, co ty robisz?
Mija, chodźcie, idziemy. Proszę bardzo, jak wychodzimy, mamy taki widoczek.
Halo? Mama, a czemu ten pociąg przez
O, autobus po nas przyjechał? Mały, prywatny.
Tatuś, mama, czemu ten autobus tak przez linię trzyma?
<laughs> No, przez
Co trzyma?
No, tamten duży
linię.
O, przez...
trzyma przez linię.
No, trzeba wytłumaczyć, bo dziewczynki nie wiedzą.
Czemu?
To jest tramwaj elektryczny.
Wiem tramwaj, wiem co to znaczy.
To jest tramwaj elektryczny.
Jeszcze ten ser wcinasz? Zobaczcie, Mijeczka jaka dzielna. Leci z projektem. Tutaj lecimy.
Chodzimy na górę? Na górę. Czy na dół?
A gdzie wy, dziewczyny, jesteście? O, jakie fajne! Dostałyście prezenty? O Boziu, jak pięknie napisane!
Mama!
Macie jabłuszko, macie marchewę, macie paluszki, macie kolorowanki, kredki. Tutaj macie, zobaczcie, są nożyczki, o patrzcie, ile rzeczy, kleje.
A mogę tą bułę?
Wszystko możecie sobie robić.
Bułę chcę.
No to Lileczka, musisz z tamtej strony przejść albo sobie wziąć.
Ale mogę?
Możesz, wszystko możesz. Naprawdę. A my idziemy, porozmawiamy i będziemy.
Ale gdzie pociąg? To jest wielki dom.
Wielki dom?
Znajdę.
Znajdziesz, tu jesteśmy obok.
Ale nie wiem.
Mijeczka.
No a gdzie jest ten dziewczynka i chłopak?
Karolina. A przyjdą, przyjdą jeszcze dzieciaki. Idziemy ogarniać ogród, a wy się tu bawcie, dobra?
Kasowaną?
Niegazowana. Nazbierałaś tyle liści? Mhm. Już, już. Tak stoi zawsze?
Bocian!
Brawo! Chodźcie, boćki, idziemy. To dziewczyny i chłopaki chyba posprzątali, tak?
A nie, chłopak nie.
Tylko dziewczyny?
Tak.
A to co to za leniuszek?
Nie wierzę.
Jak to czysto!
Ja się schowała. Dzień dobry.
Dzień dobry! Dlaczego tu nie sprząta? O ja cię,
Niespodzianka!
No takich gości to ciocia rozumie, no takich gości to ciocia rozumie, to zapraszanie takich.
Niespodzianka! O! Pięknie! Jesteśmy na ulicy, przy ulicy Kiełbaśniczej, a Garbary.
Obie. Ja dziewczyny, obie ręce.
Dziewczyny się przebrały, proszę bardzo.
Mamo, nie zimno ci w tych nogach?
<laughs> W moich nogach? Nie, nie jest mi zimno, mam rajtki. O, takie.
Jest.
Mamy nogi, to rozgrzewają.
<laughs> Jak dotyka. Kogo rozgrzewają?
Moje nogi będą.
Głowa, słuchajcie, pełna pomysłów. Ogród będzie <laughs> i jeszcze lepszy.
Będę miała huśtawkę, zjeżdżalnię i basen.
O, tak, tak, tak.
Bo ja już zaprojektowałam.
I zobaczcie teraz. Dopiero wyszliśmy tak naprawdę w miasto. Jak tu jest pięknie. Jesteśmy w samym centrum Wrocławia. Idziemy. Na Starym Mieście jesteśmy. Zobaczcie, zobaczcie. Ja tu się czuję, jakbyśmy pojechali, tak jak dziewczyny powiedziały. Czy tutaj będziemy mówić po polsku?
Tak?
Tak, to przecież ja tu byłam. Ja też tu byłam.
Byłaś tutaj kiedy?
Kiedyś.
Zobaczcie, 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 zobaczcie. Aż głowa boli. Nie mam jak się odchylić.
Tata na rączki.
<laughs> Stałe mulenie na wyjeździe. Tata na rączki. Masz nóżki?
Co w tej chałupie się robi?
W tej chałupie małej?
Co tam w tej chałupie się robi?
Chałupie. W chałupie chyba się kupuje bilet.
A na co?
Nie wiem.
Musisz zamoczyć, okej? Podnieść do góry i na pewno ci się uda, tylko się ustaw pod wiatr.
No, uciekaj, do tyłu chodź! Wow! Udało ci się!
Wow, zobacz jaką wielką zrobiłaś.
Ja cię, ale super!
Bab.
Jesteśmy teraz wieczorkiem, proszę bardzo, na Starym Mieście. Oj, oj, oj.
Wow!
Pięknie jest.
Hejka, ja chyba już wiem, co zamówię. Ja też. Pizzę z pieczarkami, z serem, z szynką i z cebulą. Z pomidorem. Pizzę z serem, z pomidorem.
Zobaczyłam na Google Map, jaka pizzeria ma najlepsze rekomendacje.
Zajebiście.
No i wzięłam w pobliżu i przyszliśmy na piechotkę i tutaj najlepiej, więc zobaczymy, czy naprawdę będzie taka dobra.
Nogę wyciągam. Pitko wyciągam.
Źle takie miny właśnie robi.
Macie dziewczyny.
Put 'em up now. Yeah. Bringing out good time. Hey, I said a good times. We gonna get it on. The time is here now. So come with me. Hey, throw your hand in the air right now. Put 'em up now. Gonna have a real good time. Gonna make this day go by. And I know you work too hard. So come and join me, shine on. Shine on. We got the love one. It's how we stand. Yeah, yeah. Let's make this a real thing. Well, everybody knows. So we are gonna party hey, with a heart and a mind as one.
I gonna start it up with a fire that burn like the sun. Gotta get it on. Feel the flow from the feet to the sky. Yo, yeah. Let's make this a real thing. These are the good times. The good.
Byliśmy w centrum, na Starym Mieście i mówię, że kurczę, podobnie jest jak w Dublinie. I teraz idziemy i zobaczcie.
Randy się to kończy.
Ojejku! Taka szpila jak w Dublinie i Lili powiedziała, że kończy się u Randy. Jesteś super, Lileczka, wiesz? Jesteś super. Jak pokazy dziewczyny? Mija śpiąca?
Super.
Podobało się? Już cię biorę też.
3, 4.
Chodź. Chodź. Chodź na rączki do mamuni. Jakie jesteśmy żółtki, zobacz.
<laughs> Żółtka.
Zmęczona? Hej, żółtki.
Ała.
Już cię biorę tak, o. Ja widzisz, muszę cię dźwigać, nagrywać.
Jesteśmy żółte jak cytryny.
<laughs> Żółta cytrynka. Fajne są żółte cytryny? No. A czekaliśmy, bo nie chcieliśmy jechać samochodem, czekaliśmy na Bolta, słuchajcie. Ile czekaliśmy? 20 minut? Jechaliśmy 20 minut, zaczęło się to wszystko, bo to jest ostatni, no, ostatni pokaz to był w tym roku.
I byliśmy 20 minut.
No i myśleliśmy, że już nic nie będzie.
Następnym
Jak dojedziemy, to nic nie będzie. Takie korki były na mieście straszne. Ale jeszcze trwa. I wracamy, więc super. Udało nam się coś zobaczyć. Zmęczona? Ja też. Jedziemy do domu.
Jak my teraz dojedziemy do domu?
Spać. O, to jest pytanie. Wracamy na piechotę. Mamy 40 minut. Posłuchajcie, nic tu nie jeździ, korki straszne. Robimy sobie spacer. Co ty tak przytulasz?
Poduszka, co?
<laughs> Przytulasz czapeczkę?
<laughs> Tak mi ciepło na serduszku.
Rock up on wine. Rock up on wine, right now, right now. Rock up. Bust a like a wine. Rock up on wine, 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 no.